Nazywam się Andrzej Klimek. Obecnie pełnię funkcję rektora Akademii Wychowania Fizycznego imienia Bronisława Czecha w Krakowie. Szanowni Państwo, drodzy maturzyści, wszyscy, którzy wiążecie swoją przyszłość edukacyjną z Akademią Wychowania Fizycznego imienia Bronisława Czecha w Krakowie. Chciałbym wszystkich Państwa serdecznie powitać w imieniu własnym, władz rektorskich, dziekańskich i całej społeczności akademickiej naszej uczelni. Witam Państwa po raz drugi w formie zdalnej. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, ponieważ jesteśmy uczelnią otwartą, gościnną. Chcielibyśmy widzieć Państwa w murach naszej uczelni. Chcielibyśmy zaprezentować Wam nasze nowoczesne obiekty, budynek główny, wyremontowane akademiki, obiekty sportowe. Niestety ze względu na pandemię możemy się spotkać tylko zdalnie, ale mam nadzieję, że ta forma Dnia Otwartego przypadnie Państwu do gustu, że zaakceptujecie ją i że pomoże Wam w wyborze przyszłej drogi edukacyjnej. W Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie kształcimy w ramach trzech wydziałów na łącznie dziesięciu kierunkach studiów. Na Wydziale Wychowania Fizycznego i Sportu są to wychowanie fizyczne, sport, kultura fizyczna osób starszych oraz wychowanie fizyczne w służbach mundurowych. Na Wydziale Rehabilitacji Ruchowej fizjoterapia, terapia zajęciowa i kosmetologia. Natomiast na Wydziale Turystyki i Rekreacji turystyka i rekreacja, turystyka przygodowa oraz nowo uruchamiany od przyszłego roku akademickiego kierunek zarządzanie rekreacją i rozrywką. Nasza uczelnia zajmuje w każdym kolejnym roku czołowe miejsca w rankingach uczelni wychowania fizycznego w Polsce. Nasza uczelnia może poszczycić się bogatą historią sięgającą roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego. To zobowiązuje do utrzymywania możliwie najwyższego poziomu badań naukowych oraz kształcenia na wszystkich kierunkach studiów. W naszej uczelni prężnie działają organizacje studenckie, koła y, naukowe y, oraz Uczelniana Rada Samorządu Studenckiego. Y, Sportową y, wizytówką uczelni jest klub sportowy A Z S A W F Kraków. Staramy się możliwie najbardziej ułatwiać studia naszym znanym sportowcom, tak aby mogli łączyć naukę z czynnym uprawianiem sportu na najwyższym poziomie. To na Wydziale Wychowania Fizycznego i Sportu kończyli studia nasi reprezentanci w skokach narciarskich, jak Kamil Stoch, Maciej Kot. To na Wydziale, re, re, Wydziale Turystyki i Rekreacji swoje dyplomy magisterskie odebrały nasze najlepsze tenisistki Agnieszka i Urszula Radwańskie.
To w naszej uczelni odebrała dyplom doktorski najlepsza do niedawna sportsmenka Justyna Kowalczyk. Studiuje u nas obecnie wielu znakomitych sportowców, między innymi Jan Krzysztof Duda, najlepszy polski szachista i jeden z najlepszych szachistów na świecie, na świecie, arcymistrz w tej dyscyplinie sportu. Jak widać, można w naszej uczelni łączyć naukę z czynnym uprawianiem sportu na najwyższym światowym poziomie. Chciałbym Państwa zachęcić do dokonania wyboru naszej uczelni jako Waszej przyszłości edukacyjnej. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień otwarty przyczyni się do tego, że tego wyboru dokonacie w sposób racjonalny i przemyślany. Zapraszam zatem do wysłuchania i zapoznania się z naszą ofertą edukacyjną, z prezentacją wszystkich wydziałów i kierunków studiów.